trzynastego grudnia po raz kolejny Prawo i Sprawiedliwość organizuje Marsz Solidarności i Niepodległości. Chcemy pokazać, że jest alternatywa wobec fatalnych rządów Donalda Tuska.
A myśli pan, że Platforma mogłaby zorganizować taki konkurencyjny marsz w obronie własnych rządów, żeby pokazać, że nie potrzebuje alternatywy?
A to by było bardzo ciekawe. Zapewne w tym marszu uczestniczyliby ci, którzy zostali wymienieni przez pana Serafina, to działacze P S L u, bo oni są zadowoleni z sytuacji w naszym kraju. No i pewnie ci, którzy zostali wymienieni przez Puls Biznesu, to jest lista działaczy P O i ich rodzin, którzy też otrzymali posady w spółkach Skarbu Państwa. No ale to byłoby ciekawe, to byłby taki sprawdzian, realny sprawdzian dla Donalda Tuska. Nie w sondażach, nie w zaprzyjaźnionych mediach, tylko ile osób dobrowolnie udałoby mu się zgromadzić, ile osób go by poparło w ten sposób.
Rzuca pan rękawicę pod nogi Platformy?
No to ciekawe rzeczywiście wyzwanie. Ciekawe, czy podjęliby taką, takie, takie wyzwanie. Myślę, że nie. Myślę, że broniliby się przed tym.
Ale rzuca pan rękawicę.
No, proszę bardzo, tak, z chęcią.
Podejmuje pan to wyzwanie?
Po pierwsze, sondaże pokazują w zdecydowanej większości, że Platforma prowadzi, to jest raz. Dwa, jeśli PiSowi się chce chodzić razem z siłami radykalnymi typu O N R, typu Młodzież Wszechpolska, to niech chodzą. Ja, ja nie uważam, że marsze cokolwiek wnoszą do życia publicznego, do dyskusji publicznej.
Wam się nie chce chodzić?
Mamy przed sobą zdecydowanie ważniejsze problemy niż te fobie, które się kłębią w głowach polityków PiSu. Zajmijmy się rzeczywistą, prawdziwą polityką, rozwiązywaniem konkretnych problemów, a nie takimi happeningami politycznymi, z których kompletnie nic nie wynika.
Ale taki marsz Platformy Obywatelskiej, taki marsz radości, poparcia dla rządów Platformy Obywatelskiej, no wytrąciłby argument tak naprawdę Prawu i Sprawiedliwości z ręki.
Ale oni nie mają żadnych argumentów, więc nie ma co im wytrącać.
No może kiedyś dojdzie do, do tego, że zobaczymy marsz Platformy Obywatelskiej. Chociaż szczerze mówiąc wątpię, dlatego że mogłoby to się skończyć kompromitacją Platformy. Moim zdaniem nie ma już w tej chwili tam takiego lidera, który byłby w stanie wyprowadzić ludzi na ulicę.
Kiedyś często Donald Tusk wychodził na ulicę, zbierał podpisy, pamiętam po trzy razy tak, i chwalił się tutaj na korytarzach, że z, z, nawet potrafił zebrać milion podpisów pod różnymi projektami, nawet likwidacji Senatu, okręgami jednomandatowymi. Oczywiście te podpisy poszły do kosza, a przez siedem lat premier razem z koleżankami i kolegami z Platformy zapomnieli o ludziach. I dzisiaj na przykład, kiedy powiedział, że zaczynają się spotykać z mieszkańcami, na przykład w Łasku, Gdzie była wynajęta wielka sala i miało przyjść kilkaset osób, trzeba było szybko zamieniać na małą salę, bo przyszło kilka osób z burmistrzem na czele. Kilka osób. No pokazuje skalę, że jak się zapomina o wyborcach, nie rozmawia się z nimi, no to wyborcy w którymś momencie też zapominają o nich. Gdyby coś zrobili, to by udowodnili, że to potrafią, a moim zdaniem dzisiaj organizacyjni nie są na tyle przygotowani, aby taki przemarsz zrobić. Niech spróbują, niech spróbują.
Ile ludzi by przyszło na taki marsz Platformy?
Nie mam pojęcia, pani redaktor. Ja myślę, że to najlepiej zapytać e, osoby, które, które może zechciałyby wziąć udział. Zrobić taką debatę społeczną albo e, sondaż publiczny. Wtedy pani redaktor, myślę, by się przekonała.
Pani by przyszła na taki marsz?
Ja nie uczestniczę w marszach, ja naprawdę pracuję e, w, na swoim terenie, pracuję w tych sprawach, które zostały mi powierzone i uważam, że takie mm, wykazywanie się w marszach niczemu nie służy.
My nie mamy czasu na tego typu manifestacje i też w wielu obszarach nie mamy jakiegoś wielkiego poczucia sukcesu czy zadowolenia. No, mamy umiarkowane zadowolenie z wykonywania naszych obowiązków,
Czyli to nie byłby przemarsz radości.
ale nie ma sensu, żeby czas, tracić czas na tego typu marsze, bo mamy dużo pracy na co dzień. My się nie musimy bronić w taki sposób, żeby marsze organizować. Co to za pomysł w ogóle organizowania marszu obrony rządów Platformy? Myśmy wygrali wybory i wykonujemy swoją powinność po prostu.